Wróciliśmy. Wygląda trudniej niż w pierwszym sezonie. Masz rację.
The stakes have never been hotter.
Serial Netflix. Stawka nigdy nie była gorętsza.
I'm a very good leader.
Świetny ze mnie przywódca.
We're very competitive.
Lubimy rywalizację. Jesteśmy do tego stworzeni.
The only thing that's gonna hit that lava is my sweat.
Do lawy wpadnie jedynie mój pot.
This season, there's bigger obstacles,
W tym sezonie większe przeszkody. Wykorzystaj siłę rąk, której nie masz. Nie mogę patrzeć.
lava,
Gorętsza lawa. Tak wygląda mój żołądek, gdy wypiję mleko.
and a
Żartujecie? I ogromny. Wierzę w ciebie.
volcano.
Wulkan. Spotkają się na wulkanie. Jedziemy. Jest ślisko. Niesamowite. Mam lawę na twarzy.
I'm not kidding. I'm gonna have a panic attack.
Zaraz dostanę ataku paniki. Udało się. dziesięć tysięcy dolarów i nasza lampa. Kto wygra?
This
Oto podłoga to lawa. Zrobiło się gorąco, czy to zasługa tej drużyny?
We're the beauty.
Jesteśmy piękni, ale tępi.
There's no brains here.